Hejja wszystkim, ja jestem Lejtor i witam was już w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przygotowałem dla was już trzecią część serii Utalentowani, w której weźmie udział mój widz Suchy. Myślę, że ta seria przypadła wam do gustu i zostanie przez was mile odebrana. Jeśli wy chcecie wziąć w niej udział lub też w innych odcinkach, wbijajcie na mojego Discorda, do którego macie link w opisie. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę oraz o zasubskrybowaniu mojego kanału z dzwoneczkiem, aby nic was na nim nie ominęło. 20 łapeczek w górę i biorę się za nagrywanie kolejnego odcinka. Myślę, że jest to spoko liczba, że ją na chillku dobijecie, więc co? Miłego oglądania, yo! A więc dobra, dzisiaj z nami jest Suchy to ziomal, mój stały widz z live'ów. Domagał się tego odcineczka, więc nagrywamy trzeci odcineczek Utalentowanych. Siemano, przywitaj się.
Siema, siema.
No i co, gramy sobie oczywiście do 3, 1 na 1 z Suchym. No i potem idziemy sobie na jakieś jedno fajne duo. Wy oczywiście zobaczycie to najlepsze duo, żeby się fajnie oglądało, no i oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z live'ikami i z odcineczkami. Good luck, have fun.
Dobra, gotowy?
A wy czaty piszcie oczywiście już w komentarzach, kto wygra waszym zdaniem.
Powodzonka.
Ja myślę oczywiście, że Suchy, bo on się przygotowywał, chociaż trochę wczoraj, nie wiem. A ja nic, więc...
No, wczoraj, wczoraj.
Dobra, pierwsza runda, 3, 2, 1, go. Co ty zrobiłeś? <laughs> Dobra, dobra, przejęte HG, łatwo. Dobra, dobra. Tutaj jest... O nie, sam się pogubiłem, czat. O nie!
Ja na początku też.
Dobra, stracone, stracone. Siup, siup. No jest lipa. O Boże, prawie bym spadł, prawie bym spadł na sam dół. Ale dobra, szybko. Szybko próbuję zdobyć pozycję od nowa. No nie, nie potrafię. Dobra, dobra, HG jest. A już <laughs> jednak nie. Tylko to jest limit też budowania, więc musimy jakoś po chwili... O ty.
Oj, sorry.
Dobra. O nie. No co? Czemu nie mogę ci daszku postawić? No nie, dobra. Coś czuję. Czuję przegraną. Czuję przegraną, widzowie.
Ciebie.
Ja mam takiego loła, że to jest hit.
Też mam loa.
<laughs> No i dobra, 1-0 dla Suchego. No, gratulujemy.
Ale ładnie wyszło.
To 1-0 dla Suchego to jest licznik.
Dobra, stawiaj, stawiaj.
Ty stawiaj, ty. Dobra. Druga runda, 1-0, 3, 2, 1, go. Dobra, siup, siup. 90 tutaj. O, pewnie, że się pogubiłem. Już na sam start. O Boże. Dobra, chociaż te daszki coś mnie ratują. No nie dostał! W moich oczach dostał. <laughs> Ja cię. Sam sobie daszek lejtor stawiasz. Pięknie, pięknie. A wiecie, to oczywiście jak ktoś chce wziąć w kolejnym odcinku udział, piszcie, piszcie, zgłaszajcie się na Discordzie, na live'ach. O, dostał. Ja wszystko będę patrzył i zapraszał, tak jak tutaj z Suchego. Dobra, dobra, tutaj teraz jest ciężka sytuacja. Bardzo ciężka. No i fajnie.
Pogubiłem się.
Gdzie ty jesteś?
A się pogubiłem na początku.
Ty, gdzie ty jest? Aha, dobra, widzę cię, widzę cię. Ale jest ciężko. O, ja bym spadł, spadłbym. A jak ktoś spadnie, to uznajemy, że jest... Ty.
Aha, Max, Max.
Aha, Max. Dobra, to po jeden, po jeden. <laughs>
Po jeden, dobrze, dobra.
Trzeba szybciej po prostu, trzeba szybciej to robić. Trzecia runda, go. A. <laughs> Gdzie ty jesteś? Ja cię! Prawie bym spadł, ja. Prawie.
O, tu.
Nie całkiem, więc no.
A dam wejść, dam wejść. O.
Ojej, oj, coś czuję, że tutaj będzie kill off robiony.
O nie!
Ale widzowie, jest blisko, ale jest blisko, jest blisko. Jest!
A, 2, 2.
2-1.
A nie 2, 2?
2-1. Nie.
Po punkcie przecież było.
No było po 1, a teraz jest 2-1 dla mnie.
A no przecież to.
Ostatnia runda, czy wygram, czy będzie remis? O Boże, ażem to zmaścił. To nie jest moje? Jakim cudem? Ale żem wyrwał. Dobra. Jest!
Nie.
Jest!
Dlaczego?
3-1! 3-1 dla mnie, czat, Boże, 3-1 widzowie wygrywam tutaj z Suchym. No nie spodziewałem się takiego wyniku, myślałem, że Suchy wygra, bo mówił, że się tyle rozgrzewał.
Nie.
No ale dobra.
Wczoraj, wczoraj.
Wczoraj się rozgrzewał.
Ale dobra, gratulacje, gratulacje.
Dzięki wielkie, myślę, że kiedyś możemy nagrać rewanż, wtedy wygrasz.
Jasne.
No i co, kończymy z wynikiem 3-1 i teraz idziemy na gierkę duo, co?
Okej.
Dobra, dobra. Ty, już lecimy. Dopiero mnie teraz wczytało.
Okay. Ja się wczytuję.
To gdzie lecimy?
O, jest chwila.
Dawaj na farmę. Dobra. Ja lecę tutaj standardowo.
O, zacinki lekkie mam.
Co?
Lekkie zacinki mam.
O, jest pompa zielona. To mi się ładnie podoba. Ładnie mi się podoba. Dobra, jest pompa, jest PM. Dobra, jest git. U mnie jest git. A u ciebie?
O, pistolet ten niebieski.
Ha. Dobra.
Też mam pompę w zasięgu.
Wow! Nie mam pojęcia skąd, ale do mnie strzelają. Chodź, wjedziemy na nich.
Czekaj, czekaj. Dobra.
Oni mają problemy. Będziemy na trzeciego. Patrz. No.
Leży.
Nice. Leży, leży, leży. Uch. Nie wiem, dobra, chodź do strefy, zajmijmy sobie pozycję. Lecimy może motorówą czy na... Wow, wow, wow.
Uuu.
Motorówka czy na nogach?
Bezpiecznie motorową będzie chyba bezpiecznie.
To jedź, jedź już. Ja cię...
Nie, nie, nie.
Ej, bo dobiją mnie, dobiją mnie.
Oni już lecą tutaj, podjeżdżają. Oni już tutaj są, musisz działać. Dopiero podczas montowania skapłem się, że od pewnego momentu w ogóle nie nagrywało audio z gry, nie słychać było suchego ani gameplayu, więc no nie wiem, dlaczego tak się stało, no ale to był taki ostatni raz w sumie, okej, już się tak nigdy w sumie nie powtórzy.
No i kolapsowo.
I przepraszam was bardzo za klikanie w klawiaturę to głośne, bo jak montowałem, to aż mnie głowa bolała, a co dopiero was będzie boleć, więc myślę, że mi wybaczycie. Jakieś sobie kupię gumki na przyciski, żeby to stłumić te odgłosy. No i co, w tym odcinku to by było na tyle. Myślę, że wam się spodobał. Wygrałem 3-1 z Suchym, nie wiem, jakim cudem to się stało. Zostawcie łapeczkę w górę, 20 łapek w górę biorę się za nagrywanie kolejnego odcinka. Subika z dzwoneczkiem na kanale, żeby was nic nie ominęło. No i oczywiście możecie wesprzeć mnie kodem w sklepie lejtor YouTube. Pamiętajcie, że wszystkie pieniądze idą na giveawaye dla was, więc trzymajcie się, do zobaczenia, hejka!